Wydaje mi się, że wiem, o czym Państwo myślicie. Wydaje mi się, że myślicie o tym, co to jest, co stoi za mną na tym stole. Otóż są to, mili Państwo, tubusy. Tak. Do czego może służyć taki tubus? Bo ja wiem, chyba do niczego. Jak już się do niczego coś nie nadaje, to może można z tym zrobić sztukę magiczną. I zanim zacznę, chciałbym poprosić o głosy z sali. Proszę mi podać głośno. Ktokolwiek chce, mogą wszyscy. Jakiś kolor. Bardzo proszę. Czerwony, zielony. Kto powiedział? Kto powiedział czerwony? Ty powiedziałeś czerwony, chłopcze miły, dobrze? A więc specjalnie dla ciebie kolor czerwony. Dziękuję bardzo. To znaczy, ja chciałbym, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Państwo się uśmiechacie, ale przypomnijmy sobie. Jeden tubus był pusty, drugi był pusty i ja, jakby nie było, z pustych tubusów wyciągnąłem czerwoną chustkę. Zastanawiacie się zapewne, co by było, gdyby ktoś powiedział na przykład kolor żółty. No, gdyby ktoś powiedział kolor żółty, to ja musiałbym wyciągnąć żółtą chustkę. A gdyby ktoś powiedział kolor niebieski, to ja musiałbym wyciągnąć niebieską chustkę. Gdyby ktoś powiedział zielony, to musiałaby to być chustka zielona. Żółty w różnych odcieniach. Mógłby być również łosoś, ale państwo powiedzieliście kolor czerwony. <laughs> Ale ja jeszcze nie skończyłem. To nie wszystko. Stać mnie na nieco więcej. Ho, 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 ho. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Coś tu jest jeszcze. O Boże, chyba było lepiej w ogóle nie zaczynać.
I to wszystko z dwóch pustych, mili państwo, tubusów. A to skąd się tutaj wzięło? Czy nie no, to strasznie ciężkie. Co tu może być? Co to jest? Ryż. Macie państwo chwilkę czasu? Niżej, niżej.